Dzień dobry, dzieci. Mam na imię Estera i chętnie przeczytam wam dwunasty rozdział książki Czy naprawdę misjonarze się nie boją? Pod tytułem Siedem tajemniczych psów. Zapraszam. Mamo, tato, szybko! Wyjrzyjcie na zewnątrz! Wołały Emily i Hedwig wyraźnie podniecone. Pastor i jego żona podbiegli do okna. Słońce chyliło się ku zachodowi, a w cieniach kładących się na trawie dostrzegli cztery, pięć, sześć, siedem, tak, siedem psów krążących jeden za drugim koło domu. Skąd się wzięły? Pewnie są głodne. Może dacie im coś do jedzenia, dziewczynki? Zaproponowała mama. Emily i Hedwig natychmiast podbiegły sprawdzić, co zostało z kolacji. Brownowie byli misjonarzami w Brazylii. Pastor Braun wyjechał z Niemiec na misję, zabierając ze sobą żonę Annę i córki, wiedziony niepowstrzymaną potrzebą głoszenia Ewangelii. Został przydzielony jako duszpasterz do pracy w niewielkim miasteczku o nazwie Teixeira Soares, położonym w południowej części Brazylii. Dziewczynki szybko odnalazły się w nowym otoczeniu. Nauczyły się mówić po portugalsku, zawarły nowe przyjaźnie i każdego dnia cieszyły się z pobytu w kraju tak innym od ich ojczyzny. I choć czasem czuły się tu obco, to wrodzona pogoda ducha pomagała im widzieć dobre strony w każdej sytuacji. Pewnego razu pastor Brown miał przeprowadzić serię wykładów ewangelizacyjnych w małym kościele położonym w centrum miasta. Dziewczęta bardzo lubiły słuchać przemówień swego ojca. Niepokoiły się jednak nieco, gdyż ostatnio doszły je słuchy, że mieszkańcy miasteczka nie przepadają za Niemcami. Siostry nie mogły zrozumieć, dlaczego tak jest. Nie zdawały sobie sprawy z tego, że Niemcy byli zaangażowani w straszliwą wojnę, a było to w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym. Słyszały również, że wielu mieszkańców miasta nie lubiło i nie poważało protestantów. Jednak dziewczęta ufały Panu. Wiedziały też, że ich ojciec jest mężem Bożym i nie tak łatwo go przestraszyć. Niedługo przed rozpoczęciem spotkań ich dom odwiedził miejscowy komendant policji. Pastorze Brown, przyszedłem, aby panu oznajmić, że nie ma pan już pozwolenia na publiczne przemówienia w kościele przy skwerze. Są tacy, którzy planują pana zabić, a ja nie mam możliwości temu zapobiec. Komendancie, odpowiedział pastor, Bóg ocalił mnie już wiele razy. Jestem przekonany, że i teraz mogę na nim polegać. Będę więc przemawiał do ludzi. Nie mogę ich zawieść, nawet jeśli postanowi pan mnie aresztować. Tak jak jest zaplanowane, pojawię się w kościele w niedzielę wieczorem. Pastor Brown wiedział, że jego życie jest w rękach Boga i dlatego nie zamierzał zrezygnować z wykładów. Tego wieczoru na spotkanie przybyło aż sześćdziesiąt osób zainteresowanych Bożym poselstwem. Połowa z nich pragnęła zostać ochrzczona. Uroczystość chrztu była zaplanowana za dwa tygodnie. Pierwsze trzy wieczory spotkań Emily i Hedwig przesiedziały jak na szpilkach. Słyszały, że komendant wyjechał z miasta i zastanawiały się, co wydarzy się w najbliższym czasie. Komendant lubił ich ojca, ale zdecydował, że skoro ten się upiera, to on pozwoli mu stawić czoła niebezpieczeństwu. W piątek pastor Brown zachorował. Nie miał sił wstać z łóżka. Jego żona i córki robiły wszystko, aby choć nieco ulżyć mu w cierpieniu, ale niestety bezskutecznie. Pastor był tak słaby, że nie tylko piątek, ale całą sobotę musiał spędzić w łóżku. Pomimo usilnych modlitw całej rodziny, jego samopoczucie nie poprawiało się. W niedzielę rano nadal czuł się wyjątkowo fatalnie. Wiedział, że siły do walki z chorobą powinien szukać w Panu, więc cały dzień spędził na modlitwie. Nie był zadowolony, że przez jego niedomaganie nie odbyły się już dwa spotkania. Zadecydował, że dzisiejszego wieczoru będzie przemawiał nawet, jeśli miałoby to być ostatnie wystąpienie w jego życiu. Posłał po dwóch mężczyzn z kościoła, którzy pomogli mu dostać się na miejsce. Wcześniej pomogli mu nawet umyć się i ubrać, gdyż był zbyt słaby, aby samodzielnie założyć na siebie ubranie. Zanim wyszedł, zawołał swoją żonę i córki. Nie wiem, co się dzisiaj wydarzy. Ufajcie Panu. Opiekuj się dziewczynkami, Anno. Jeśli coś się stanie, a wy nie zechcecie dalej mieszkać w tym kraju, wróćcie do Niemiec. Dziewczęta przylgnęły do matki, patrząc, jak ich ojciec kuśtyka wsparty na dwóch młodych współbraciach. Czy jeszcze zobaczą swojego ojca? Wszystko, co mogły zrobić, to modlić się. Po półgodzinnej wędrówce przez las trzej mężczyźni dotarli wreszcie do placu miejskiego. Kościół był wypełniony ludźmi po brzegi. Pastor z wielkim trudem wspiął się po schodach do kazalnicy. Ludzie siedzieli stłoczeni. Pragnęli usłyszeć Słowo Boże od niemieckiego misjonarza, który niczego się nie lękał. Po odśpiewaniu pierwszego hymnu pastor rozpoczął kazanie. Ludzie siedzący bliżej kazalnicy zauważyli, że był blady i słaby. Sprawiał wrażenie, jakby w każdej chwili mógł zemdleć. Przerwał na chwilę wykład i pomodlił się cicho. Panie, proszę, daj mi siłę, bym mógł przemawiać do tych ludzi. Panie, pomóż mi.
Ledwie wypowiedział amen, kolory powróciły na twarz pastora, a głos stawał się coraz silniejszy. Przemawiał do tłumu niemal przez dwie godziny, a ludzie słuchali go w absolutnej ciszy i skupieniu. To Duch Boży mówił przez niego, a Pan dodał mu sił do przekazania swego poselstwa. Po spotkaniu pastora czekała kolejna przeprawa przez las, aby powrócić do domu. Słyszał pogłoski, że jego wrogowie planują ukryć się w wysokiej trawie i stamtąd go zaatakować. Na szczęście do niczego takiego nie doszło. Aniołowie Boży chronili pastora, aby bezpiecznie dotarł do domu. Kilka nocy później Brownowie układali się już do snu, gdy usłyszeli dziwny hałas dochodzący z zewnątrz. Pastor Brown zwołał rodzinę na modlitwę. Panie, miej nas w opiece. Jesteśmy przestraszeni. Pomóż nam, Panie, modliła się Hedwig. Gdy skończyła, usłyszeli donośne stukanie w drzwi oraz okna. Towarzyszyły temu pełne złości krzyki. Otwieraj, otwieraj, ty pastorze! Dreszcze przebiegły po plecach dziewcząt. Oni nas zabiją, pomyślały. Pastor Brown podszedł do drzwi. Stając w progu, donośnym głosem oznajmił. Możecie wejść, ale nie chciałbym być na miejscu tego, który pierwszy to zrobi. Mężczyźni byli zaskoczeni. Co on ma na myśli? Czyżby miał broń? Nie wiedzieli, czego mogą się spodziewać i ich odwaga szybko stopniała. Wystraszyli się stojącego w drzwiach swojego domu pastora. Napastnicy, tracąc pewność siebie, oddalili się z przekleństwami na ustach. O tak, ten człowiek faktycznie był uzbrojony. Był uzbrojony w Słowo Boże. Kilka dni później siedem psów znów spacerowało wkoło ich domu. Dlaczego znowu tutaj przyszły? Dziewczęta przyniosły z kuchni jedzenie, a pastor wystawił je na zewnątrz. Ale psy nie były nawet zainteresowane powąchaniem go. Jakie to jest dziwne, powiedziała żona pastora. One nie chcą jeść. Może przychodzą tutaj, bo po prostu lubią nasz dom, stwierdziła Hedwig. Brownowie słyszeli, że niecałe dwa kilometry od nich mieszkała inna rodzina adwentystów i oni mieli właśnie siedem psów. Ich psy były łagodne i udomowione. Lubiły ludzi i nigdy nikogo nie skrzywdziły. Ale dlaczego wciąż tu przychodziły? Dziewczęta jeszcze leżąc w łóżkach snuły różne domysły. Nawet kilka razy wstały, aby raz jeszcze spojrzeć przez okno i za każdym razem upewniały się, że psy nadal kręcą się po ich podwórku. Spójrz, szepnęła Emily. Wciąż tam są. Myślę, że całą noc będą czuwać przy domu. O północy całą rodzinę obudziły dziwne hałasy.
Brzmiało to tak, jakby do ich domu zbliżała się grupa mężczyzn. Istotnie, tłum rozwścieczonych mężczyzn zaplanował zaatakować dom pastora i zabić go. Ale i tym razem zostali zaskoczeni. Gdy tylko próbowali zbliżyć się do domu, te słodkie, przemiłe psy zachowały się jak dzikie bestie. Gdy tylko któryś z mężczyzn próbował wykonać krok w stronę domu, psy wściekle warczały, odsłaniając mocne, lśniące zęby. Rozłoszczone zwierzęta naprawdę wyglądały groźnie. Napięte jak struna grzbiety, gotowe do skoku łapy, nastroszone futra, dziki błysk w oczach i te paszcze pełne ostrych kłów. Wyglądały nie jak domowe psy, ale jak gotowe do ataku wilki. Nic dziwnego, że żaden z intruzów nie chciał ryzykować bezpośredniego starcia. Jeden z nich próbował wprawdzie przedostać się na tył domu, ale natychmiast dopadł go jeden z psów. Powalił go i zagradzając mu drogę swoim ciałem, zmusił do odwrotu. Nawet najodważniejsi mężczyźni woleli nie podejmować walki z psami, które w ciemnościach nocy wydawały się jeszcze większe i jeszcze zwinniejsze niż faktycznie były. Zgraja rozproszyła się, a psy jeszcze chwilę węszyły po podwórku, po czym zniknęły równie niespodziewanie jak się pojawiły. Emily i Hedwig wróciły do łóżek. Były teraz pewne, że to Pan posłał psy, aby broniły ich rodziny. Psy wróciły jeszcze dwa razy. Również jeszcze dwa razy pełni morderczych planów mężczyźni powracali pod dom Brownów. I raz za razem musieli się wycofać, bo dostępu do domu broniło siedem gotowych do ataku psów. Za każdym razem, gdy Brownowie widzieli na swoim podwórku psy, klękali do szczególnej modlitwy, gdyż byli pewni, że zbliżają się kłopoty. Siedem psów wiernie spełniało rozkazy Boże i ochraniało rodziny. W rezultacie spotkań misyjnych w mieście Teixeira Soares sześćdziesiąt osób przyjęło chrzest. Jakie to wspaniałe zakończenie opowieści o Bożej opiece nad Jego sługami. Emily, która nadal mieszka w Brazylii, bardzo lubi opowiadać tę historię. I ja też, gdyż jestem córką Hedwig.